Zdjęcia turystyczne dzielą się na zdjęcia na Krupówkach z białym misiem i na zdjęcia w krainie dinozaurów z kretozaurem. Rzeka meandruje. Mostek romantyczny, acz nowoczesny. Rzeka czysta, ale ona się nie nazywa Czysta. To jest rzeka Mała Panew. A gdzie jesteśmy? Na Opolszczyźnie. I dzisiaj będziemy odwiedzać krainę prawdziwych dinozaurów i Dolinę Stobrawy. Zapraszam na Opolszczyznę i do Polski według Kreta. Kraina dinozaurów to, to ten, ten obiekt to dinozaur?
Nie, nie, to jest zamek.
Kiedyś mówiło się dinozaury muzyki to, i to były tam stare zespoły. To to jest stary zespół budowlany.
Nie, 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 nie. Nie, nie, Kraina Dinozaurów to nazwa pochodzi od autentycznego, wykopanego dinozaura, ale to w Krasiejowie znaleziono najstarsze szczątki dinozaura i dlatego ta kraina. A to, to jest zameczek w tak zwanych kątach.
A co to jest L D G? Coś mi się z jakimś tankowaniem gazu kojarzy.
O, L G D to lokalna grupa, tak, lokalna grupa działania i po to to zostało powołane, by po prostu zaktywizować mieszkańców właśnie terenów, obszarów wiejskich, by właśnie za pośrednictwem środków unijnych rozwijać nasze obszary.
L G D! A, no widzi pani? Wiem. Środków, czyli pieniędzy.
Pieniędzy, dokładnie.
Kasa z Unii płynie i państwo aktywizują lokalne grupy L G D.
Tak. Tak. Lokal L G D, tak.
Lokalne grupy działania.
Tak.
Zdaje się, że ze Słowakami państwo tu współpracują.
E, tak, z Czechami, tutaj właśnie z dwoma lokalnymi grupami Hranicko i Mohelnicko, żeśmy utworzyli e, ścieżkę tradycji i poznania.
A.
E, o, po prostu opisaliśmy tutaj te nasze największe zasoby kulturowe na naszym obszarze. E, połączyliśmy to w ścieżkę.
No ale miałem trochę racji z tymi dinozaurami, bo ktoś tu coś, w coś gra.
Tak, w grę tutaj.
Ale to nie muzycznie.
Nie, nie, muzyczna nie. To jest gra właśnie w ramach projektu współpracy polsko-czeskiego. To jest właśnie wszystkie obiekty, które są na naszej ścieżce, są wyposażone właśnie w taką grę. Jest to duża plansza, jak Państwo widzicie, duża plansza, duże pionki i na każdym jest zaznaczony właśnie ten obiekt, jest opisany i są związane pytania właśnie z tymi obiektami i przez ten, w ten sposób po prostu oni poznają te nasze tereny.
A.
Mają po prostu taką książeczkę, wbijają sobie tam pieczątkę i jadą dalej. A to są,
A co można wygrać?
jeżeli będą po prostu wszystkie pieczątki w tym właśnie takim naszym informatorze, to się zgłaszają do nas, do lokalnej grupy działania po nagrody. Różne mamy nagrody, mamy herbatki, mamy, no, nie, też z dinozaura.
Ciasteczka. Uuu, to idziemy.
<laughs> Tak, tak, dokładnie.
Tak? Idziemy grać. Chodźmy. No, zagrajmy.
Jakie jest logo L G D Kraina Dinozaurów?
Logiem L G D jest dinozaur na żółtym tle.
Wydaje mi się, że umiejętne zarządzanie lasami, czyli lasami państwowymi, czyli umiejętne za- zarządzanie jedną trzecią terytorium naszego państwa, to nie tylko um, wycinanie i sadzenie nowych lasów, ale też wykorzystanie lasów jako miejsca do spędzania aktywnej turystyki. Mam rację?
Oczywiście, że tak.
A, a, a co państwo robią, żeby to była...
Zgadzam się z tym.
E, o, tu na przykład kajakarze sobie płyną.
Tak.
To też jest aktywna turystyka. E,
Oczywiście, że tak. Panie redaktorze, zgodnie z zasadami trwale zrównoważonej gospodarki leśnej udostępniamy lasy w jak największym stopniu dla społeczeństwa.
będzie. Pan pyta, jaka pogoda będzie. No będzie.
O, u nas jest dobra albo bardzo dobra, tylko taka w Zawadzkim.
I co? I te lasy dla społeczeństwa państwo wykorzystują w jaki sposób? Tak po ludzku.
Po ludzku mamy, no co tu tutaj dużo mówić, możemy się tylko i wyłącznie chwalić. Piękne lasy, piękna rzeka, która jest wykorzystywana przez kajakarzy, została odkryta kilka lat temu i coraz większą popularnością się cieszy. My przygotowujemy szlaki rowerowe w nadleśnictwie, jest ich już ponad sto piętnaście kilometrów.
O.
Są dwa miejsca parkingowe, dwadzieścia dwa miejsc postojowych. Jest dużo tutaj amatorów grzybów, jagód. Mamy także pola biwakowe. No ale możemy przede wszystkim się pochwalić naszym Centrum Edukacji Leśno-Przyrodniczej, gdzie jest już ponad kilkanaście obiektów.
O.
I właśnie tutaj znajdujemy się w zespole przyrodniczo-edukacyjnym, to jest zespół Malepartus, w którego wchodzą w skład między innymi ta piękna kładka pieszo-rowerowa.
Mhm.
Znajduje się też zameczek Malepartus tuż za nami. Tam jest też zielona klasa z, ciekawą, z ciekawymi gatunkami drzew i krzewów.
Mhm.
Mamy tutaj także ścieżkę edukacyjną, jest ona ogólnie dostępna, więc amatorzy pieszych, pieszych wędrówek, amatorzy rowerów, tych, którzy, ci, którzy biegają, chodzą, no tutaj kajakarze mogą z tych wszystkich obiektów korzystać i zapraszamy serdecznie.
A dom Biohammer?
Dębska Kuźnia, nie?
Cóż za miejsce, nawet szarotkę dali.
Kraina Dinozaurów to brzmi pięknie i to samo w sobie już ta nazwa przyciąga turystów, no ale miejsce, gdzie znaleziono dinozaury, jest małe, a kraina jest duża. I trzeba by tutaj jeszcze jakichś innych atrakcji turystycznych poszukać, żeby wypełnić to miejsce, tę całą krainę. Ja wiem, że Państwo tutaj w okolicy Małej Panwi dobrze zagospodarowują, czyli tworzy się tutaj takie miejsce, żeby można było biwakować i spływać kajakami. Ale czy są jeszcze jakieś pomysły na to, żeby coś tu w okolicy nowego stworzyć?
Mhm. Rzeczywiście, tak jak pan zauważył, to jest y, sytuacja taka, że y, same dinozaury dają pewnego rodzaju przewagę tutaj regionowi, niewątpliwie, natomiast y, obszar jest ogromny i y, sama kraina dinozaurów y, boryka się trochę z tym, że kojarzona jest wyłącznie z Krasiejowem. I wydaje mi się, że przyszłością, być może tutaj dla krainy dinozaurów jest zwrócenie uwagi na hutnictwo, które w przeszłości tutaj funkcjonowało. Mało o tym, mało kto o tym wie, ale na tych rzekach było potężna ilość zastawek, potężna ilość hut. Te huty przestały istnieć, ponieważ weszła maszyna parowa i na dobrą sprawę energia z wody była już przeżytkiem.
Mhm.
To oczywiście jest dwudziesty wiek, to jest dziewiętnasty wiek częściowo, kiedy maszyna parowa wypierała energię z wody, ale wcześniej osadnictwo koncentrowało się nad rzeką, nad rzekami, nad Małą Panwią, nad dopływami.
Mhm. Mhm.
Myśmy znaleźli wiele śladów takich hut, chodząc po prostu wzdłuż rzek.
Mhm. Mhm.
To jest na przykład pień, który został wyciągnięty z dna rzeki Brzyniczki, która tutaj jest dopływem na wysokości Kolonowskiego, Małej Panwi, i ona stanowiła jakby, ten pal stanowił cokół do formowania grobli, bo energia, czuć, czuć żywicą, no, czuć żywicą, bo to sosnowe <laughs> drzewo.
Mhm. Jeszcze pachnie żywicą. No.
I mamy możliwość wydatowania, kiedy te pale zostały zakotwiczone i one doprowadziły, ludzie doprowadzili do powstania tej grobli, która z kolei dawała możliwość przelewu wody.
Aha.
Ta woda zlewała się na koło, które dawało energię, nie?
No tak. I,
To jest taki schemat, który znamy i to była klasyczna kuźnia.
i to była taka kuźnia klasyczna, ta? No, no.
Podobnie jest w młynach, podobne sytuacje znamy z innych rzek.
Mhm. Który to wiek jest?
Ten akurat pień na Brzyniczce został datowany na i, i wiele innych na tysiąc sześćset dziewięćdziesiąty ósmy rok.
O.
Teraz to się panu nie dziwię, że pan założył tutaj, wymyślił projekt spływów kajakowych, bo chyba tu będę częściej przyjeżdżał na te spływy.
To nie jest jedyna atrakcja tych spływów, ale, ale główna, ale główna.
Nie? Ale jaka? <laughs> Główna. I tak same samotne dziewczyny tutaj tak pływają?
A sama, sama gene... No czasami, czasami, czasami się zdarzają Amazonki.
I panowie z pieskami czasem też. No tak nawet.
Ale nie samotni.
No nie, nie, z pieskiem. No to co to było z tym projektem?
Sama geneza powstania tych spływów na Małej Panwi <clears throat> wywodzi się z tego, że prowadzę firmę leśną na terenie Nadleśnictwa Zawadzkie, a i poznałem tą rzekę z brzegu, z, z różnych miejsc. No i zainspiro-, zainspirowała mnie do tego stopnia, że kupiłem pierwsze parę kajaków.
Aha.
Pomysł się bardzo przyjął. W tej chwili jest już kilkanaście firm, które oferują tego typu usługi na Małej Panwi. Rzeka się stała bardzo popularna. No nie tylko dla, dla naszych turystów tu okolicznych, ale dla ludzi z całej Polski, z Krakowa, z Warszawy, z Wrocławia.
A to jak długi? Ile kilometrów można popływać sobie?
Mała Panw jest spławna na odcinku około siedemdziesięciu kilometrów.
O rany. Czyli,
Sezonowo, sezonowo o, w sezonie letnim, wiosennym. Natomiast le, latem jest ten odcinek troszkę, troszkę krótszy, gdyż odcinki górne przy niskim poziomie wody są niedostępne dla, kajak, dla, dla ludzi, dla amatorów. No, tak.
czyli co, można sobie tutaj taką trzydniówkę zrobić?
Tak, to jest ten najbardziej optymalny rozkład sił na, na Małej Panwi. Trzydniowy spływ.
Mm. Wow. Oskar, masz, ma... A nie, zaraz, chciałem okulary mu rzucić. Oskar, a może okulary chcesz? Masz, pan. Szukaj, szukaj. Chodź, Oskarek, mordeńka. Jaki ty jesteś mądry. No proszę, jaki śliczny piesek. Ojej, jej, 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 jej. No, no chodź. O Jezu, Jezu. Ale się zmachałem. Chodź, mordeńka. O, poszedł. Brawo. O, tu rodzina. Hmm. A tam dinozaury. A tu kretozaury. A tu Stobrawa i dolina, czyli Dolina Stobrawy.
Jesteśmy w powiecie kluczborskim, niedaleko Olesna, a w ogóle to jest Opolszczyzna. Jest taka wioska Chudoba, wioska dekarzy. I proszę, jest tutaj, no właśnie, my jesteśmy przyzwyczajeni do takich mm, ścieżek edukacyjnych w lesie najczęściej, a to jest ścieżka edukacyjna, e, która opowiada o różnych dachach. Na przykład dach z pokryciem ceramicznym i z kogucikiem. O, hyc! Proszę, jest cały opis. Dach z pokryciem betonowym. Jakby ktoś pomyślał sobie, że nie ma pokryć betonowych, to są. No proszę, dachówki cementowe. Dach pokryty blachą, czyli blachodachówka. Najdroższa jest miedziana. Proszę, to ci dopiero ścieżka edukacyjna. Wioska dekarzy i mówi się, że szewc bez butów chodzi, a ja tak patrzę, wszystkie dachy tu ładnie pokryte. Ale, ale dekarza żadnego na dachu nie widzę.
No.
Tylko tu się dziwne rzeczy z tymi dachówkami. O co tu chodzi?
No to to jest prawda. Dekarzy na dachu nie widać, ale wioska dekarzy to nie jest tylko dach i dachówki na dachu, to jest również temat, który nawiązaliśmy troszkę po drodze dekarstwa, jest to malowanie na dachówkach. Przed dziewczynami wyłożone są efekty prac warsztatowych odwiedzających nas tutaj, nas tutaj grup, yy, yy, które odwiedzają Chudobę i tutaj pro, proszę sobie zobaczyć, co nasze dziewczyny malują.
Mhm.
Również zapraszamy pana, jak pan by wyraził wolę i chęć do skorzystania z tych warsztatów.
A co to znaczy wioska tematyczna?
Wioska tematyczna, no jest to taki element, który wokół jednego tematu, jest to coś, co wokół jednego tematu się toczy. Myśmy wybrali sobie dekarstwo. Nie jest to prosty temat, nie jest to temat prosty, gdyż jest to bardzo wąska grupa ludzi zainteresowanych tym.
Mhm.
My, mając taki kapitał w postaci dekarzy, firm dekarskich, w których pracują nasi mieszkańcy, staraliśmy się to wypromować, żeby nasi dekarze mieli w przyszłości źródło utrzymania, a my przy okazji troszkę ciekawych działalności.
A jak się mają do tego wszystkiego te pieniądze z tych projektów unijnych?
Projekty unijne to jest też element naszej tutaj działalności. Już kilka razy żeśmy skorzystali z pomocy środków unijnych. Wykonaliśmy ścieżkę edukacyjną, którą odwiedziliśmy przed momentem. Wykonaliśmy również z pieniążków unijnych kilka takich miejsc, które były do tej pory takim niezbyt ciekawym elementem w naszej miejscowości, a w tej chwili stały się wręcz reprezentacyjne.
O, tu będzie błękit nieba.
No i proszę. Od dzisiaj nie tylko koguciki mogą być na dachu, ale też kwiatki mogą rosnąć na drzewie. Pięknie wyrosło nam to. Jakby ktoś się zapytał, to to jest słońce. Oto. To. Efekt pracy dekarzy możemy zobaczyć na każdym kroku w naszej e, ojczyźnie, ale gdzie zobaczyć efekt ich współzawodnictwa? Tutaj, na tej arenie. Tu co roku odbywają się wielkie, już ogólnopolskie zawody dekarzy. A to jest efekt ich współzawodnictwa. Tak, tak powinienem, powinienem tak, o, nie, o tak. No i teraz biedakowi nie świeci w, w oczy. To jest kolejna na Opolszczyźnie wioska tematyczna. Wioska drewna. Chciałoby się powiedzieć wioska drewnianych cymbałów. No bo są drewniane cymbały. I uwaga, leśne cymbały. I zagramy znany przebój rockowy. Teraz zobaczymy, czy Państwo będą wiedzieli, o co chodzi. O co tu chodzi w tej wsi drewna?
Wieś drewna. O co chodzi w Borkowicach z, tą, z tym drewnem? Borkowice w ogóle powstały z borów.
Aha.
Mówią nasze jakieś tam zapiski, że w tysiąc, w ty, gdzie, które tam gdzieś w książkach są zachowane z tysiąc osiemset sześćdziesiątego szóstego roku, że właśnie jakiś rycerz Bor, Bożysław Borko wyjechał z lasu i się osadził, więc tutaj, na naszym terenie.
Aha.
Później już są zapiski konkretnie o naszej nazwie, że Borkowice, Bor, jakieś tam różne od, od, odnośniki od Borkowic. Więc na pewno to ma duży związek z, z, z naszą wsią, ale też i to, że przez wiele, wiele lat ludzie trudzili się tutaj pracą w drewnie.
Aha.
Było bardzo dużo stolarzy, chałupników, cieśli.
Zrobili Państwo tę ścieżkę edukacyjną i o.
Tak,
I można sobie przyjechać i się dowiedzieć, co to są liście, co to jest kora, a co to buk, buk zwyczajny. Szyszki, kwiatostany, igły, sosna zwyczajna.
tak, tak. Poprzez, poprzez układanie i, i, i w, jakimś, w, jakiś, w jakąś stałość dowiemy się, jak, jakie drzewo ma korę, jakie kwiaty, jakie owoce.
Pięknie.
Tak, to jest taka ścieżka dendrologiczna dla dzieci.
Aha.
Bardzo często dzieci, nawet na wsi, już nie wiedzą, Jak wygląda na przykład buk czy świerk? Nie umiem odróżnić świerka od sosny.
Poważnie?
No, ja, ja już się spotkałam z takimi, także to jest, to jest teraz, że tak powiem, no niby mamy ten internet i wszystko w, w internecie, ale jednak tak rzeczowo popatrzeć i, i dotknąć, to zupełnie, zupełnie inaczej.
Nie, no to... Się zastanawiam, czy ja jestem w stanie odróżnić świerk od sosny. No sosna jest wysoka, a świerk jest niski. Dobrze?
I jedno i drugie może urosnąć bardzo, bardzo wysokie.
No dobra.
Na pewno różnią się owocami.
Jeżeli ktoś ma wątpliwości, niech przyjeżdża do Borkowic. Tutaj się wszystkiego można nauczyć.
Można przez różne zmysły.
Ważki, motyle, pajęczyny. My tak opowiadamy sobie o tej dolinie Stobrawy. Dolina szeroka. Idea jeszcze większa, idea tych wiosek tematycznych. A sama Stobrawa, proszę. O, to jest Stobrawa.
Niepozorna.
No nie?
No, ale jak przyjdzie deszcz, to potrafi pokazać swoje oblicze.
Tutaj całą dolinę.
A jak?
Ciach. Ale można tu pływać kajakiem?
Tak, mamy szlak kajakowy.
A proszę.
Nawet y, licencjonowanego przewodnika.
Ja tak udaję to zdziwienie, wiem, przecież ciągle tu pływam.
Także wioski tematyczne, no bo program LEADER dał taką możliwość.
Mhm.
Program LEADER w ramach pro, programu rozwoju obszarów wiejskich, to jest oś czwarta. W ramach tego programu powstały lokalne grupy działania, właśnie między innymi Dolina Stobrawy.
Mhm.
Szukaliśmy jakiegoś pomysłu na, na nasz obszar.
Mhm.
Zainspirował nas doktor Idziak, który wioski tematyczne stworzył w województwie zachodniopomorskim.
Mhm.
No i tak zaczęliśmy szukać pomysłów na tematy. My czerpiemy raczej z zasobów kulturowych, przyrodniczych i historycznych każdej miejscowości.
Mhm.
Jest wieś pszczelarzy, jest chudoba, dekarzy, tak, Borkowice, wieś, deka, wieś drewna, tak, drewno naszym bogactwem się chwalą.
A no właśnie, chudobę już mamy zaliczoną, dekarzy, e, drewnia, drewna. To co teraz będzie jeszcze?
A teraz będziemy mieć Maciejów, Maciejów, która jest miodową krainą.
Okazuje się, że te wioski tematyczne są powiązane ze sobą, jakby to powiedzieć, praktycznie. Czyli wioska tematyczna drewniana produkuje, nie, dostarcza drewna na produkcję uli figlarnych, figuralnych do tej wioski tutaj, a tutaj zajmujemy się pszczelarstwem.
Tak.
Ale kto to tak wymyślił? A dlaczego tak?
To, że tutaj zajmujemy się pszczelarstwem, ksiądz doktor Dzierżon, który tutaj z tych regionów pochodzi.
Aha.
Tu za nami znajduje się dworek, w którym żył i pracował.
No, historyczna postać znana w zasadzie w całym świecie pszczelarskim.
A.
My korzystamy z tego dobrodziejstwa.
Mhm.
Zastanawialiśmy się nad tym, powiedzmy trzydzieści parę domów i, i niewielu ludzi. I co może taka mała miejscowość i jakoś tak, no właśnie tym odkryciem było, że przecież skoro tutaj pszczelarstwo, jest kilka pasiek i ksiądz doktor stąd pochodzi, no więc zostaniemy tą miodową krainą.
Czy wy produkujecie tu miód na ilości przemysłowe miodu, czy raczej tak dla okolicy?
Nie, to znaczy jesteśmy na terenie, dokładnie jesteśmy na terenie pasieki zarodowej i tutaj zajmują się produkcją matek pszczelich.
Mhm. Mhm.
Tu jakby produktem ubocznym będzie miód, bo, bo jakby chodzi o inseminację matek pszczelich i produkcję e, tych matek dla pszczelarzy w dużej części Polski wręcz.
Aha. To istotne, bo wszyscy wiemy, że te pszczoły nam giną na potęgę ostatnio.
Tak, tak, i no, daje się też to odczuć w takich mniejszych pasiekach prywatnych, że tak powiem, które, które też się znajdują tutaj w okolicy.
Aha. My tak tu sobie o tej Dolinie Stobrawy opowiadamy i taka malutka ta rzeczka Stobrawa i taka wielka ta dolina. No to teraz znowu trzeba coś malutkiego pokazać. No to mamy w Kluczborku zbiornik retencyjny rzeki Stobrawy. Maluteńki, ale wcale nie taki maluteńki. To jest cały zbiornik retencyjny. Proszę. W Kluczborku. I nawet można sprzęt wypożyczać do pływania. Też za pieniądze unijne zbudowane to wszystko. Tak to wygląda. I to już wszystko dzisiaj z doliny rzeki Stobrawy i z krainy dinozaurów. Pięknie tu. Hmm? Można tu przyjechać i odwiedzić.